Stare zegary w wyjątkowy sposób odmierzają czas, są też wspaniałym uzupełnieniem wnętrza, bardzo często mają też swoją historię. Wiele osób chciałoby im przywrócić dawny blask, czy zawsze jest to możliwe?
Jeśli nie ma ingerencji człowieka, laika w to, naprawimy wszystko. Najgorsze jest to, jeśli ktoś niepowołany próbuje coś własnymi, własnym sumptem tam zrobić w tym zegar, zegarze, zegarku, najczęściej go uszkodzi tylko. Myślę, że to jest prosta rzecz. Naprawa takiego zegara stojącego, podłogowego czy, czy wiszącego nieraz trwa też kilka dni. Bo to też trzeba taki zegar cały rozebrać, każdą płytę sprawdzić, każde koło, przepolerować czopy, posprawdzać łożyska. Jeśli są wyrobione łożyska, trzeba nowe łożysko nabić. Także trzeba taki zegar wyregulować, dobrą oliwą go później nasmarować też. Nie tak jak niektórzy jakimiś wazelinami próbują smarować też brudne mechanizmy, nie czyszcząc tego. Także no tu jest wiele takich elementów, które składają się na to, że, że, że musi to robić fachowiec. W zegarach wiszących czy, czy stojących podłogowych robimy również renowację całego mechanizmu. Robimy też renowację obudowy, skrzyni. Jeśli są jakieś ubytki, to, to też to uzupełniamy. I taki zegar też mechaniczny też co kilka lat powinien być poddany takiej renowacji.
Dziś wielu z nas, by wstać rano na czas, używa alarmu w telefonie, jednak solidny budzik nigdy nas nie zawiedzie. Czy zawsze trzeba kupować nowy? Okazuje się, że nie. O ile mamy dostęp do budzika produkowanego przed laty, warto pomyśleć, by nadal z niego korzystać.
Starsi pewnie pamiętają jeszcze takie budziki radzieckie typu Sława, Drużba, Mir. Były to bardzo dobre budziki na kamieniach. One do tej pory mają po, po kilkadziesiąt lat i jeszcze je naprawiamy. Wymiana łożysk, ewentualnie innych elementów jeszcze wchodzi w grę. I takie budziki do tej pory służą i, i będą służyły po, po takiej renowacji, po, po takiej naprawie.
Jeśli więc mamy w swoim domu lub u swoich najbliższych stary zegar czy budzik, warto wykonać jego renowację, bo to wielokrotnie gwarancja niezawodności, a przy tym wspomnienia. Okazuje się, że z naprawami trzeba się spieszyć i nie tylko z powodu tego, że nasz zegar czy budzik mają z każdym rokiem coraz więcej lat.
Niestety no nie ma następców. Z przykrością muszę powiedzieć, że od kilku czy od kilkunastu lat nie ma w ogóle uczniów w naszym zawodzie. To jest duża bolączka. Młodzież jakoś no nie, nie bardzo się garnie do, do tego zawodu i to nie tylko, że w Częstochowie czy, czy, czy tu u nas w powiecie, czy, ale generalnie w całym kraju no, jest brak uczni w tym zawodzie.